Witam, tu Rain. Z racji, że ostatni film na temat The Isle Evrima przyjął się bardzo dobrze, to też dzisiaj kolejny film o The Isle. Tym razem będzie to przegląd aktualizacji 4.0 oraz 4.5. Zmieni się dosyć sporo, będzie to największa aktualizacja do The Isle, jaka kiedykolwiek do tej pory wyszła. I mam przygotowaną listę rzeczy, które się zmienią. Także zacznijmy od tego, że dodany zostanie nowy dinozaur, pachycefalozaur. Wygląda on następująco. Zapowiedziano też nowe dinozaury, którymi będzie Trodon, Beipiaozaur oraz Ceratozaur. Animacje, dźwięki oraz modele nowych dinozaurów prezentują się następująco. Prace nad tymi dinozaurami już trwają, można je obserwować na Discordzie oraz Trello deweloperów. Dodany zostanie również system diet dla wszystkich dinozaurów. Każdy dinozaur otrzyma dietę składającą się z trzech składników. W przypadku, w którym nie podążamy wskazaną dietą, nasz dinozaur otrzymuje debuffy. Na przykład takie jak słabsze widzenie w ciemności, wolniejsza regeneracja zdrowia i staminy, wolniejszy wzrost i zmniejszony zasięg węchu. Jeżeli nasza dieta zawiera tylko jeden składnik, to nie mamy żadnych buffów oraz debuffów. A w przypadku, kiedy mamy dwa składniki naszej diety, to wszystkie nasze statystyki, czyli tam regeneracja życia, staminy, widzenie w nocy, wyczuwanie zapachów zwiększa się o 7,5%, a prędkość wzrostu zwiększa się aż o 30%. Natomiast jeżeli w naszej diecie są wszystkie trzy składniki, to dostajemy następujące buffy. Zwiększona regeneracja życia, staminy i widzenie w nocy o 30%, dodatkowo zasięg wyczuwania zapachów też o 30% i zwiększona prędkość wzrostu aż o 120%. Oznacza to mniej więcej tyle, że w przypadku kiedy na przykład dinozaur rósł 5 godzin, w przypadku podążania dobrą dietą będzie to poniżej 2,5 godzin. Także bardzo szybkie i podążanie nową dietą będzie się bardzo opłacać.
Dodany zostanie również system złamań polegający na tym, że na przykład nowy dinozaur, jakim jest pachycefalozaur, w przypadku, w którym wbiegnie szarżą w innego dinozaura, to może mu złamać kość, przez co drugi dinozaur, który otrzyma złamanie, nie będzie mógł się szybko poruszać, nie będzie mógł biegać, będzie nałożone miał jakieś debuffy przez czas złamania. Również mapa doczeka się naprawdę dużej aktualizacji. Wygląda to mniej więcej następująco. Tutaj mam kilka urywków z serwera deweloperskiego, także można sobie obejrzeć. Mamy tutaj bardzo duży, ładny wodospad na naszym pondzie. I będziemy sobie lecieć wzdłuż rzeki. Bardzo dużo się tutaj zmieniło, na pewno już nie jest to tak przyjazne miejsce dla dinozuchów jak wcześniej. Także no niestety podejrzewam, że gameplay dinozuchów mocno się zmieni w tym miejscu. No bo nie będzie sensu przypływania tutaj dino, skoro rzeka jest tak płytka, że prawdopodobnie od razu nas zabije jakiś stegozaur albo karno. Także no, jak widać, rzeka mocno się w tym miejscu wydłużyła pod pondem. Jest dużo dłuższa, dużo płytsza, jest też dużo kamieni, więc w większości tych miejsc można sobie spokojnie pić. Będę starał się wam w międzyczasie wklejać zdjęcia, jak to wyglądało wcześniej, jak to wygląda teraz. I dopiero tutaj jest wodospad. Prawdopodobnie w tym rejonie będą dinozuchy często przebywać. No i tutaj jest rzeka. Jak widać, tutaj też się trochę zmieniło, ale nie aż tak dużo. I dolatujemy do Plainsów. Kiedyś Plainsy wyglądały całkowicie inaczej. Teraz wyglądają całkowicie znowu inaczej. Są dużo bardziej górzyste. Tutaj na pewno tego lasu tutaj nie było na 100%, także fajne miejsce, bardzo ładne. Tego tutaj przed nami na pewno nie było. Tej wielkiej skały, zaraz tam dolecimy. No i w tej chwili te tereny stały się bardziej terenami dżunglowymi, aniż otwartymi terenami. Także to tutaj ta cała skała jest całkowicie nowa. Teraz wszystko nam się pokazuje w taki sposób, czyli zapachy, które czujemy i tak dalej. Dodane zostaną też nowe rośliny dla dinozaurów roślinożernych, takie jak korzenie, bulwy, grzyby, krzewy, drzewa, palmy oraz wysokie drzewa. Dinozaury roślinożerne dostaną możliwość transportowania nowego pożywienia, takiego jak mango oraz kokosy. Niektóre dinozaury roślinożerne, tak jak tenontozaur, dostaną mechanikę wykopywania korzeni roślin. Hypsilodon może zerwać teraz z drzewa owoc mango, podskakując i wciskając G. Pachycefalozaur ma też możliwość uderzenia w drzewo w celu pozyskania mango lub kokosa, wtedy mango lub kokos spada z drzewa. Dodane zostaną również buffy za przestrzeganie diety oraz debuffy za jej nieprzestrzeganie. Pteranodon otrzymał również bardzo fajną mechanikę, jaką jest łapanie się wszystkich powierzchni pionowych. Dostał też możliwość jedzenia w locie.
Dinozuch otrzymał ciekawą mechanikę, jaką jest zakopywanie się w błocie, oraz wszystkie dinozaury mają więcej staminy w stadium juvenile. Dodano wiele AI, takich jak dzik, sarna, zając, krab, żółw morski, kompsognat i wiele innych. Dodana zostanie nowa struktura ludzi, taka jak port. Dodatkowo pojawią się też pomniejsze zmiany, takie jak lekka zmiana statystyk niektórych dinozaurów, większy spawn ryb, większy spawn AI oraz poprawiona optymalizacja gry. Aktualizacja zostanie wprowadzona najprawdopodobniej w przeciągu kilkunastu dni. Do tego następna aktualizacja, czyli 5.0, skupi się na systemie tworzenia gniazd przez dinozaury. System będzie prawdopodobnie podobny do tego, który był w wersji Legacy. Ok, i to było w sumie na tyle, także dzięki za oglądanie. Przypominam o zostawieniu suba, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami o The Isle oraz zostawienie po sobie łapy w górę. Także to tyle z mojej strony i do usłyszenia niedługo. Na razie.